Cześć, z tej strony Mateusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem wam pokazać taką jeszcze jedną ciekawostkę. Na dzisiaj nic nie przygotowałem, ale przygotowałem dla was jedną ciekawostkę o tym, jak gry game, no jak rozróżnić te gry od Game Over Games na nowszych systemach z lat 2000 do 2001 przed Windowsem, przed wejściem Windowsa XP bez użycia auto keyboardu. Więc zaczynamy. No, gdy na przykład uruchamiamy grę Fireland, zaraz. Tak. No. Teraz, no, jak widzicie, wolno działa, tak dziwnie się gra, dopóki się nie wciśnie dowolnego klawisza, wtedy gra się nie bardzo rusza. Ale przy tym sposób wystarczy wykorzystać dgvoodoo w wersji najnowszej, ale gdy używamy nowszej wersji, to też niestety gdy się przyciska i wolno, to i działa. Ale mam sposób, bez użycia oczywiście auto keyboardu. Wystarczy wykorzystać dgvoodoo w starszej wersji, na przykład od wersji 2.51 do 2.53. Zaraz wam pokażę. Mamy tutaj, tutaj dwa dgvoodoo 2.53. No, skopiujemy D3D im i ddraw oraz dgvoodoo setup. No i widzicie, stawiamy jak coś force bez dgvoodoo watermark i coś tam. No i włączamy grę już.
No i teraz już chodzi już normalnie. Bez użycia oczywiście auto keyboard. Zobaczcie sobie przez chwilkę. 60 FPS-ów. Bez żadnych wciśnięć jakiegoś klawisza, żeby gra się odnowiła. Dobra, możemy stąd wychodzić. Jak widzicie, gra działa. Na grze karaluchy też będzie działać. Sobie wystarczy zamieścić D3D i D-Drive tutaj i uruchamiamy grę. No i już normalnie działa ta gra. Jak zobaczycie. Tu 60 FPS-ów.
Widzicie, jak gra działa. Jeszcze popatrzę na Brave Dwarves. Widzicie, normalnie, gdy nie wciskamy klawisza, wtedy gra się nie ruszy. No i tutaj musimy czekać kilka sekund, gdyż to się rozruszy. Dobra. I trzeba użyć dgvoodoo. Można też bez kraka, którzy twórcy już przygotowali, ale można wykorzystać starszą wersję dgvoodoo w wersji 2.53. Gdy uruchamiam grę, o to chodzi, że opublikowali wersję dla exe, plik exe twórcy gry na systemach już nowszych, który już nie wykorzysta takiej, już nie zamarza gra, ale na starszą wersję można wykorzystać starszą wersję dgvoodoo, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Więc gdy się wykorzysta dgvoodoo w wersji 2.53 do gry Brave Dwarves, wtedy No tak. Czekajcie. Okej. Już jestem. No i gdy uruchamiamy grę z użyciem dgvoodoo, to już gra się nie zamarza i można spokojnie sobie grać. Teraz już nie wciskam żadnego klawisza przy tym, bo już jak starsza wersja dgvoodoo tutaj jest zainstalowana, to wtedy nic nie trzeba, nie pomija się żadnej cutscenki i wszystko chodzi dobrze. No. I to wszystko, co chciałem wam powiedzieć, czy pokazać wam ciekawostkę na dzisiaj. Pamiętajcie, że jak odpalicie jakąś grę z Game Over Games z lat 2000-2001, jeszcze przed wyjściem XPK i nagle gdy zamraza się gra, to wtedy nie używać auto-keyboardu, tylko od razu wersja dgvoodoo 2.53, ona jest dobra i no i to tyle. Taką znalazłem ciekawostkę gdzieś na forum i dobrze się sprawdza na tych jeszcze, dobrze się sprawdza na grze Arkanoid The Virtual Isles 2.0 i 2.5. No i to tyle, więc dziękuję wam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i widzimy się w kolejnych ciekawostkach czy gameplayach na moim kanale.
PS, ta sztuczka przy starszych wersjach gier z 2000-2001 od gier Game Over Games działa tylko dgvoodoo od wersji 2.51, 2.53. Okay. Przy tym jeszcze jedno chciałem powiedzieć, że wszystkie linki do pobrania znajdziecie w opisie do mojego chomiku lub tam w stronie producenta. Dobrze, pa.